Dobry wieczór Państwu. Bardzo ważny mecz dla nas po mm, sromotnej porażce w Kołobrzegu. Bardzo ciężko jest się podnieść po, po e, tak słabym widowisku, jakie miało miejsce tydzień temu. Dlatego ogromny szacunek dla mojej drużyny, że zebraliśmy się w kupę i kolokwialnie mówiąc i, i zmazaliśmy tą, zamazaliśmy przynajmniej tą plamę na honorze, bo tak, tak sobie nazwaliśmy to w szatni. Wiemy, jak niewygodnym przeciwnikiem jest Żak Koszalin. Wygrywał już z faworyzowanymi drużynami z naszej ligi. Wspomnę o Kotwicy w Kołobrzegu, wspomnę o L K S-ie Łódź, o Astorii Bydgoszcz Bydgoszczy, więc podeszliśmy w pełni skoncentrowani, zresztą jak w każdym meczu, ale, ale tutaj założenia, zwłaszcza w obronie, były wykonane bardzo dobrze i, i dlatego, no dlatego yy, dowieźliśmy to zwycięstwo. Chcę powiedzieć, że zatrzymaliśmy drużynę przeciwną, najlepiej zbierającą drużynę w ataku. Yy, zatrzymaliśmy na sześciu zbiórkach. Uważam, że jest to bardzo dobry wynik. Jeszcze raz szacunek dla, dla moich chłopaków i, i ogromne podziękowania dla naszych yy, wspaniałych kibiców. Dziękuję bardzo.
Ja bym chciał powiedzieć, że bardzo się cieszę ze zwycięstwa. Fajnie zagraliśmy, mieliśmy zbiórkę, dobrze zagraliśmy w obronie. No i co, no tutaj widzę, że wszyscy zdobyli punkty z naszej drużyny, prawie, oprócz Bartosza. Z tego jestem bardzo dumny, że wszyscy się wpisali. I co mogę powiedzieć? Bardzo fajny mecz, wydaje mi się, że bardzo fajny do oglądania. Cały czas bieganie, bieganie, rzuty, rzuty. No i chyba to tyle.